Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku będę chciał zrobić, nie jak to w zasadzie nazwać, odciąg, odciąg centralny, odkurzacz centralny. No u mnie to będzie pełniło te wszystkie funkcje. Idea jest taka, mam tutaj pompę, moi drodzy, o mocy jeden przecinek siedemdziesiąt pięć, nie, jeden i pół kilowata przy pięćdziesięciu herców, bo na sześćdziesiąt popatrzyłem, aczkolwiek jak pójdzie falownik, może tam jeszcze na siedemdziesiąt też pochodzi. Co najważniejsze, pięćdziesiąt herców, dwa tysiące osiemset obrotów, półtora kilowata, troszeczkę ponad dwa konie. Z ważnych parametrów też mamy tutaj pracę w S jeden. Może być przydatne czasami, jak coś dużo na heblarce, jakieś pracujemy na strugu czy coś, to S jeden może być całkiem spoko opcją. Zasysanie mamy tutaj, moi drodzy, przy pięćdziesięciu hercach max S jeden minus sto osiemdziesiąt sześć plus sto osiemdziesiąt sześć milibarów. Nie wiem, czemu taka jednostka, bo na wypychaniu chyba, chociaż nie, no może w sumie tak wychodzi. dwadzieścia jeden kilogramów, silnik z dwa tysiące osiemnastego roku. Silnik, jeżeli się nie mylę, pompa w zasadzie tak, włoska, E S A M, jak się nie mylę, tu się nazywa, aczkolwiek to później wykupiła, czy tam od nich kupowała Carrera i sobie na przykład już napisali, że to jest dwa tysiące dwieście watów. <laughs> Nie wiem, jak oni to przeliczyli, pięćdziesiąt herców, dwa tysiące dwieście watów, czterysta voltów. Tak czy siak, moi drodzy, pompa, pompa jest porządna, metalowa. Idea naszego odciągu jest taka, że to będzie stało na zewnątrz, będzie załączane tak jak mój kompresor, czyli po prostu z aplikacji po Wi-Fi będę mógł go albo włączyć na sztywno, wyłączyć, albo będę miał takie cykle powiedzmy trzyminutowe, tak jak kompresor na przykład sobie włączam na przykład na piętnaście minut, na pół godziny, na dwanaście godzin sobie go włączam, tak samo będzie właśnie z tym odkurzaczem to działało. Odkurzacz będzie ogólnie na zewnątrz, beczka dwieście litrów, przewody, rury, to jest, moi drodzy, pięćdziesiąt, możecie je kupić na Allegro, są zdecydowanie taniej niż na przykład jakbyście w sklepie chcieli. Były opcje, że jeżeli ktoś chce naprawdę po taniości robić, e, można użyć do tego celu Arota pięćdziesiątki, tylko na przykład nie wiem, jak to będzie się zachowywało, jak to będzie wyglądało z elektrostatycznością, bo te rury są antyelektrostatyczne, jeżeli to takie coś istnieje. Chodzi o to po prostu, że jak będziecie odkurzali, nie będziecie ładunku, i będziecie odkurzali, zbierali ładunki, to bardzo często was nieprzyjemnie będzie napieprzało prądem. Ile to na was tam niewiele się dzieje. O tyle, jeżeli macie w pobliżu jakieś bardziej czułe urządzenia, później dotkniecie, nie wiem, nawet falownik głupi gdzieś przeskoczycie coś, jakieś e, układy, układy, tranzystory, coś, może coś się wydziać, więc, więc lepiej wydaje mi się taką rurę zainwestować. Tutaj rura kosztowała w sumie w granicach, e, już Wam mówię, to jest piętnaście metrów rury po trzynaście czternaście złotych, no po piętnaście złotych będziecie oglądali ten film.
Bo jak ja ją kupiłem, to na dwa razy podrożała chyba o pięćdziesiąt groszy już, także z piętnaście złotych musicie liczyć za metr. Tu jest piętnaście metrów i teraz testowaliśmy, moi drodzy, zaraz Wam pokażemy, jak to zbudowaliśmy, ale mogę Wam już powiedzieć, że przetestowaliśmy go na maksymalnych długościach tych przewodów w tym momencie, czyli na piętnastu metrach i naprawdę dobrze to zbiera. Co fajne jest, to rzadkie opróżnianie będzie tego. Myślę, że przy dobrym kładzie z dwa razy do roku może opróżnienie. To jest dwieście litrów, dwieście pięćdziesiąt litrów beczka. Tutaj tak naprawdę pozbierałem sporo tych wiórów, dosyć mi się wydaje, i tam jeszcze dno widać normalnie. No więc może dziesięć litrów śmieci pozbieranych, także, także wydaje mi się, że to będzie bardzo fajna opcja. Jakieś doszczelnienie, coś, to zaraz wszystko, moi drodzy, zobaczycie, także z góry Was zapraszam, łapka w górę, subskrybujcie i, moi drodzy, lecimy z oglądaniem tego odcinka. Jeszcze nie, nie ciąłem propan-butanem, zawsze tnę acetylenem. Coś czuję, że mi zgaśnie. Nie podoba mi się w ogóle skupienie tego, ale jak chcę to skupić, to działa.
No to dobrze się skupia.
A teraz?
On zimny był.
Dysza?
No.
Jak na pierwsze cięcie propan-butanem, a nie acetylenem, myślę, że nawet się nada.
Kreator tutaj zasuwa piłeczką japońską. A tutaj stoi, o, jedna maszynka.
A, ho, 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 to jest tutaj gorące nawet.
Czemu nie mówiłeś?
How dare you!
Aha. Tylko to trzeba od tej strony włożyć, od drugiej.
Znaczy nie może drugiej, bo jak ty wiesz, łączył cokolwiek.
No drugie. To się łączy... Podaj rurę.
A rura nawet nachodzi na to, tak?
Rura na to nachodzi, a nie na tamto.
To dobra. Dawaj od dołu.
Czekaj, czy kłamie. Na, na nic nie nachodzi.
No chyba na to białą miała nachodzić. Czy to jest inne?
Co to jest za rozmiar? pięćdziesiąt. No dobra, na to nachodzi. Ale czekaj, bo tutaj na to nie nachodzi. Bo to jest w stożku leci. Się sfazuje, będzie nachodzić.
Musisz sfazować.
O, dużo brakuje. Czyżbym zaraz nie przepalił na wylot.
Nie.
Ale ciągnie su... To co powiesz? Dobrze ciągnie?
Ja tutaj myślałem, że mówię, dobra, może tą beczkę w końcu zaraz zapełnimy. Zobaczymy, jak to się będzie przelewało, a tam co jest? Tam jest ledwo co na dnie nazbierane.
A jak jeszcze dno widać.
Chociaż to jakby się... Ale to widać, gdzie cyklon się robi, nie? Ale z drugiej strony jakby się uparł, no to tam jest jeden taki normalny kastramowy odkurzacz, który ma wiaderko dziesięć litrów. To tam jest uzbierany, tylko że to jest na dnie, bo tu jest dwieście pięćdziesiąt litrów.
Ile?
No, także myślę, że jestem zadowolony. Ciekawe, jak mi się trafi okazja, tam mówię, taki jedenaście K W był na giełdzie, jeszcze taka turbinka.
Komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
Tam ma jeden i pół K W.
A czemu nie podłączysz stycznika pod każde urządzenie typu Krajzega, taki co pobiera? A
A w jakim celu chcesz stycznik dawać?
że automatycznie przy włączeniu Krajzegi włącza się, się odciąg. Automatycznie przy wyłączeniu, nie wiem co tam jeszcze używał, wycinarki
No
Wiesz co?
taśmowej.
wiesz, to, to, to nie, nie byłoby dobre, bo on sobie podejdzie coś bzyknąć pewnie i
Za, za, yy, wiesz co? To by miało sens może, gdyby to było cały czas w jednym miejscu, ale na przykład Krajzegę ja mam ruchomą, ona jest na kółkach, ja sobie ją czasami tutaj wyjeżdżam i tak dalej, więc łatwiej będzie mi ją przepiąć. To nie jest tak jakby na sztywno. Jakby to było na sztywno i ta liczba urządzeń byłaby stała, to może by to jeszcze miało sens, ale to będzie wszystko jeżdżące i tak jak Rafał mówi, czasami trzeba bzyknąć kawałek coś, to nawet nie ma sensu włączać tego odciągu, a druga opcja, tych narzędzi jest dosyć dużo, więc tak naprawdę musiałbym to mieć włączone przy, przy, taką, przy tokarce jednej, przy taśmówce, przy dużej krajzedze, przy frezarce, przy grubościówce, przy małej yy, cyrkularce.
pod każde urządzenie musiałby wyciągać.
To tak naprawdę zobacz już ile styczników, a no dobra, na giełdzie da się kupić styczniki w dobrej cenie, no ale to i tak by wyszło kilka ładnych stów. A na giełdzie, a kupować nowe styczniki, jakieś nawet siemensowskie czy coś, to, to, to już w ogóle koszta są rzędu tysięcy złotych by wyszło, więc, yy, więc myślę, że raczej mi się przyda takie stałe. Stałe po prostu podpinanie. Oczywiście można zrobić na jednym styczniku, który na przykład będę mógł mieć, mogę mieć takie urządzenie na przedłużaczu, taką listwę master slave trójfazową zrobić, bo to wszystkie urządzenia poza jednym chyba, co wymieniłem, są trójfazowe.
Ale to nie musi być trójfazowe, wystarczy jednofazowe mas listwa.
Można... No tak, no odciągnąć można do stycznika do załączania. Dobra, można, można zrobić listę master slave, tylko kurczę, łatwiej było zrobić trójfazową. Masz trójfazówkę sobie, masz taką listwę zrobioną i po prostu jako przedłużacz używasz tego przedłużacza trójfazowego z listwą jednofazową master slave i w tym momencie podpinasz na przykład dwa urządzenia i faktycznie, jeżeli pracujesz na dwóch, trzech urządzeniach, można takie coś zastosować. Taką właśnie listwę master slave, która będzie dwa, trzy urządzenia, ale podpinać do każdego na stałe nie ma sensu. Wydaje mi się, że najczęściej jak ja coś robię, to używam no, do trzech narzędzi takich dużych. Wiosła, jak robię coś, no to, no to taśmówka, no to krajzega i no w sumie tutaj dwa idą chyba urządzenia. Chyba jeszcze o czymś zapomniałem.
Frezarka tutaj nie, no ale tak dwa, trzy urządzenia, może taką listę też będzie zrobić.
Jeszcze strugę robi.
Na pewno nie, nie, nie dzisiaj, bo dzisiaj jest na szybkie zmontowanie tego, jutro będziemy odwiert robili, jak Grzesiu przyjedzie z wiertnicą. Ale, ale przyszłościowo pewnie tak jak kompresor muszę Wam nagrać już niedługo filmik, bo tam się naprawdę dużo pozmieniało, jeżeli chodzi o całą instalację, o załączanie jego i tak dalej. Więc nagram Wam pewnie filmik, tak samo pewnie z tą, z tą pompą. Będzie kiedyś kolejny filmik, jak wleci większy silnik, większa pompa.
Ożeż ty.
I właśnie takie udogodnienia. No póki co składamy taki odkurzacz, moi drodzy, i chcemy Wam pokazać. On będzie bardzo prosty działanie, bo tutaj mamy tak naprawdę pompę i do tego mamy, mamy filtr odstojnikowy, cyklonowy, nazywać go można na różne sposoby. Jedyne, jedyny minus, chociaż teraz już nie, nie patrzę na to jako na minus, to jest to, że nie mamy y, informacji o, o tym, kiedy nam się przepełni ten odkurzacz. A o co chodzi? Że w pewnym momencie zacznie z tej rury po prostu wylatywać syf. On pójdzie w tą turbinę. Yy, Tam się nic takiego nie zadzieje, tam są metalowe łopatki i tak dalej. Ona może raczej nawet w brudzie działać, to są tak samo jak te, te do zboża, chyba one też mogą normalnie zasysać syf i tak dalej, więc im się nic nie stanie tym łopatkom. Ale wtedy bym widział, że się zaczyna przy-, przepełniać. Aczkolwiek to jest tak duża beczka, że ja nawet jakbym sobie tam zajrzał raz na kwartał, albo po prostu po każdej robocie większej zajrzeć, wystarczy zobaczyć, ile tego jest i po prostu to opróżnić. Z dwieście pięćdziesiąt litrów, tam dwieście spokojnie możemy pchać, pięćdziesiąt możemy mieć zapasów. Kurczę, dużo jest modyfikacji. Można ją wzdłużnie rozciąć na takiej szerokości, włożyć tam pleksę. Będziemy widzieli poziom zapełniania. Możemy u góry zrobić okienko takie o, i to będzie po prostu wizjer. I też pleksę wstawić. Będziemy mieli wizjer, zobaczymy, że w tym okienku się coś pojawia. Ok, możemy, możemy opróżniać kubeł. Można kombinować, żeby to automatycznie się wyłączało po osiągnięciu jakiegoś poziomu. Tylko czy to tak naprawdę ma sens przy takiej wielkości? Gdyby to było pięćdziesiąt litrów, może bym takie coś myślał, bo pięćdziesiąt litrów to w miarę szybko przy jednej robocie zapełnisz. Ale przy jednej robocie zapełnić dwieście litrów to jest niewykonywalne moim zdaniem.
Nie!
Nie wiem, co musiałbyś strugać, bo to na, na strugarce masz największe, największe grube wióry. To musiałbyś strugać pół dnia dosłownie, żeby, żeby to zapełnić na strugarce. No dobra, chyba że ktoś tutaj myśli o takim strugu w ogóle jakimś turboprzemysłowym. Ja tutaj mówię o strugu rajowi, także pamiętajcie, żeby was nie poniosło. No jak ja tam nawet strugałem dużo z desek, to te, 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 tego jest naprawdę ogrom, tak? Ja, za, ja potrafiłem zapełnić dwie beczki przy całym dniu takim struganiu. Oczywiście nie całym dniu, że ja stałem i cały czas strugałem, tylko przy takim czymś, że ja robiłem wtedy te wiosła i tak dalej, tam dużo musiałem zjeżdżać, czy jakieś inne rzeczy. No to było na tej zasadzie, że przez cały dzień udało mi się zapełnić dwa razy po trzydzieści litrów, to jest sześćdziesiąt litrów. sześćdziesiąt litrów to tam nawet wrażenia nie zrobi na tej beczce, więc wydaje mi się, że co najwyżej kiedyś może okienko wytnę u góry, palnikiem mam już w tym wprawę i po prostu zwykłą pleksę wkleję tam na zwykły klej i po to będzie gdzieś tam stało, więc po prostu będę widział, jeżeli się będzie zbliżało do góry. Takie moje zdanie na ten temat jest. No i moi drodzy, na maksymalnym, tak jak wam powiedziałem, na maksymalnych odległościach piętnaście metrów. Co ważne, jeżeli byście robili yy, z beczek, jak często robi, robią ludzie, plastikowych, takich kastoramowych wiaderkach, jest przypał, bo jak przytkacie zbyt mocno, zobaczcie, jak ta beczka metalowa pracuje.
Ona się próbuje zasać. Pompa jest, tym bardziej to jest bardzo mocna pompa. Ona próbuje to zasać. Oczywiście tutaj nic takiego się nie stanie. Zobaczcie, tu jest w ogóle nie założona właśnie ta obejma, o której <laughs> mówiliśmy, nie?
Grafa podnieś.
Tego nie idzie, nie idzie podnieść tego, nie? Eee, więc to się, moi drodzy, doszczelnia i musicie uważać właśnie. My to doszczelniliśmy taśmą, działa to dobrze. Kwestia zrobienia teraz odwiertu i pociągnięcia jakoś linii, kolanka i w zasadzie tyle. Słuchajcie, teraz zrobimy test. To są y, zeszłoroczne takie dość zbite mocno trociny. No zobaczymy, jak to... Łe. Coś mi tutaj wpadło, kawałek papieru. Zaraz zobaczymy, jak to się będzie prezentowało na tle tego odkurzacza, nie? Taka ilość. Czy ją będzie widać tam. No takie zbite się zrobiły. Podoba mi się ten odkurzacz. Podoba mi się ten odkurzacz. No i co, zobaczmy w środku. Coś tam jest, tylko trzeba wziąć pod uwagę, że to nie są tylko te wióry, tylko ja tu odkurzam już <laughs> z godzinę czasu, nie? Coś tam na dnie jest, przynajmniej dno zakryło, bo wcześniej było dno cały czas odkryte. Nie, bardzo fajnie to się sprawdza. Myślę, że bardzo dobry pomysł. Beczka metalowa. Koszty ciężko powiedzieć, bo za ile pompę dorwiecie, to mogą być koszty od kilkuset złotych, jeżeli wam się gdzieś dobrze uda. No ja to po znajomości powiedzmy tam załatwiłem sobie w dobrych pieniądzach. Natomiast no, sama pompa może kilka ładnych stów kosztować. pięć, siedem, tysiąc, różnie dorwiecie. Beczka y, siedemdziesiąt złotych, rurki z łączki to akurat y, jedną, nie no dwie kupiłem, tą białą też kupiłem, no to powiedzmy piętnaście złotych.
Kolanko jedno, piętnaście złotych.
Nie no łącznie, bo tu miałem to długie, lampki, coś. No i rura, tak jak wam mówiłem, ze dwieście, znaczy zależy ile tej rury chcecie, no czternaście złotych za metr. Więc myślę, że co najmniej te pięć metrów potrzeba, nawet jeżeli chcą ludzie bez jakby centralnego układu takiego robić, tylko po prostu myślę, to te, te koszty nie są jakieś przerażające, jak na taki odkurzacz, przynajmniej odciąg przemysłowy, bo jeżeli kupujecie te odciągi typowo stolarskie czy coś, to one też kosztują ładnych parę, parę złotych. E, najczęściej ludzie te szepachy właśnie kupują e, te stolarskie, no to to jest moim zdaniem zdecydowanie lepsze, większe, mocniejsze na pewno. A ten szepach kosztuje, tak bym strzelał, że z siedem stów, tysiąc, zależy który model. Więc to wychodzi w tej samej cenie. Znaczy no jak pompę zależy za ile kupicie, ale da się, da się dobrze.
No.
Szukajcie na jakichś O L X-ach.
Jakby to było lżejsze, to i kreator na Oplu by miał może w niedzielę. Aczkolwiek ta być może, że kiedyś będzie na Oplu, bo tam koleś miał taką jedenaście K W jeszcze, nie? To bardzo dobrze, chociaż tamta jedenaście K W to tą beczkę nawet zaście chyba.
A co to, dwie te pierścienie wsadzić rozprężne i tyle.
No by trzeba było, bo tak, no nie no, to, Jezu, tu jest półtora K W i zobacz, jaki to robi, jaką to robi miazgę, nie?
Hmm.
No ta beczka się już widać, że pracuje.
Znaczy beczka nie, chyba nie pracuje, bardziej węże pracują na niej. Jest takie
E, ta, ta beczka od góry się zasysa, nie? Myślę, że, że przy jedenastu K W to by było siedem sześć razy mocniejsze. Bo już mogłaby ta beczka tam gdzieś się naddawać. Mogłaby się gdzieś krzywić, takie mam wrażenie. No ale no nie wiem, no na razie mamy takie coś, muszę się poprzebijać, zrobić linię. Jest git. No i tak się prezentuje odciąg. Tam na samym końcu, moi drodzy, mamy jedno przyłącze. Tutaj po drodze mamy drugie. Tu są takie trójniczki. Teraz wyjąłem zatyczkę z niego, bo normalnie są zatyczki. Idziemy sobie dalej. Mamy kolejne przyłącze tutaj przy kolejnym blaczu, blacie roboczym i na zewnątrz, zaraz Wam pokażę. I tam, moi drodzy, mamy pompę na ścianie wiszącą na wibroizolatorach takich, naszą beczkę i ostatni odczep to jest tutaj, gdzie będę mógł właśnie przy aucie porobić, przy jednej maszynie, przy tokarce, czy tutaj teraz muszę to wszystko pozbierać i ogarnąć krajzegę dużą i, i frezarkę. I jak teraz załączyć takie coś, powiecie? No tu jest, wyprowadziłem sobie gniazda, moi drodzy. Przy okazji wyprowadziłem sobie szesnastkę i trzydziestkę dwójkę, piątki, ale nie o tym mowa. Zrobiłem doczep, doczepiłem się, wyciągnąłem sobie z instalacji trójfazowej po prostu L jeden i N K i podpiąłem e, przedłużacz, zwykłą wtyczkę mamy, tak? Tutaj z tej trójfazówki jestem rozpięty. To oczywiście będzie obudowane jakieś skrzyneczkę. Znaczy nie jakąś, tylko już mam ogólnie pomysł, ale e, to wiosną, bo trochę cieplej musi być, aczkolwiek dzisiaj jest pierwszego marca i jest ciepło. I tutaj mamy, moi drodzy, jak widzicie, a tam prąd jest. Jak go źle dotknę. No ale mamy ogólnie stycznik. I teraz jak to działa? No stycznik wiadomo jak działa. Podpinamy tam, to jest Schneidera, to tam chyba, jak one się tutaj nazywały? L, nie L jeden, one się tam nazywały A jeden, A dwa chyba styki. Tak, A jeden, A dwa.
Podpinamy, moi drodzy, nasz prąd, zasilanie. Tutaj mamy, moi drodzy, gniazdko Wi-Fi. No i L jeden, L dwa, L trzy przepuszczamy sobie przez nasz stycznik. I teraz dzięki takiemu prostemu bardzo rozwiązaniu możemy sterować naszą pompą przez aplikację. Wchodzimy sobie, moi drodzy, w aplikację od naszego gniazdka, klikamy włącz, wyłącz. Jak widać, działa bardzo dobrze. Bałem się, czy wibracje nie będą po budynku przenoszone za bardzo od tej pompy. Znaczy ona nie ma jako taką wibrację, ale no obawiałem się, bo mam na przykład szlifierkę e, taką na kamień na ścianie i też tata ją robił i ją słychać w domu, dosyć intensywnie nawet bym powiedział. E, tutaj zastosowałem wibroizatory, takie dostałem kiedyś od kolegi od Adexa. E, dałem je tam pod nóżki i powiem wam, że będąc już pół metra nad tym, w pomieszczeniu nad tym, nawet nie pół metra, paręnaście centymetrów, jest to praktycznie przy normalnej rozmowie nie, niesłyszalne. Trzeba zrobić cicho, cicho, cicho. I coś tam słychać, ale to słychać samą pompę, że wyje, nazwijmy to, niż jakieś wibracje, więc jest to w ogóle niesłyszalne. Jest to zrobione spoko. Dlaczego zrobiłem taką, takie oto rozwiązanie, Że włączam to poprzez telefon? Po pierwsze, czasami jestem na zewnątrz, mam zamknięty garaż, tak? I musiał, nie mam klucza od garażu, a potrzebuję sobie odkurzyć auto przykładowo. Wchodzę w aplikację, pyk, włączam. Na zewnątrz, jeżeli bym był. Jeżeli coś by nie pykło, zawsze mogę z samego gniazdka nacisnąć ten guzik. Również możemy włączyć naszą pompę z samym guzikiem. Poza tym, jeżeli na przykład ostatnio używałem sobie tego jako wyciąg, nie pamiętam co robiłem za... Aha, coś czyściłem i, i było bardzo dużo pyłu metalowego, więc włączyłem to na jakieś pół godziny. Wszedłem w aplikację, harmonogram ustawiłem na, na, na pół godziny, żeby się wyłączyć i mogłem o tym zapomnieć, on po pół godziny się wyłączył. Coś tam przedmuchał to pomieszczenie, tak? Dlaczego jeszcze takie rozwiązanie? Dlatego, że robiąc przy maszynach na przykład mogę sobie ustawić, żeby ta pompa, ona ma pracę S jeden, więc ona może chodzić dwa cztery na dobę cały czas. Ale dlaczego tak zrobiłem? Bo mogę sobie na przykład robić też przy maszynach jakiś i mieć ustawione na przykład, że włącz na dziesięć minut, czy włącz na piętnaście minut i później sobie na przykład odnawiać to włączenie w razie czego, jeżeli by było za krótko, za długo. Docelowo zrobię jeszcze do tej, do tej, do tej pompy ustrojstwa naszego e, gniazdko Master Slave, które będzie właśnie w bardzo podobny sposób sterowane, czyli jedna faza będzie nam załączała stycznik, e, czyli inaczej włączę naszą pilarkę, powiedzmy, piłę taśmową, jak ją włączę, to automatycznie lista, listwa Master Slave załączy slave'a swojego, czyli master będzie sterował tym, załączy slave'a i będzie nam włączało, włączało pompę. Tutaj dostałem akurat też jeszcze jeden stycznik od Boba, także poradzę sobie z tym, bo właśnie tam mam stycznik Do, do tego, taki z giełdy, do, do, do tamtego gniazdka, a jeszcze Listwa Master Slave, drugi stycznik. Ale to zobaczycie w innym odcinku. Ja mogę Wam powiedzieć, moi drodzy, że używam tego około dwóch tygodni, jestem bardzo zadowolony. Jeżeli chodzi o śmieci, to możemy pójść zobaczyć, jak wygląda beczka. Ta beczka oczywiście też będzie na wiosnę. No tutaj się dużo zmieni, bo tutaj będę zabudowywał tam takie różne pierdoły, więc ona będzie niewidoczna, bo na ten moment no to jest przypał, bo po prostu no, stoi sobie taka beczka. No, to nie, nie wygląda to estetycznie w żaden sposób. O, tego nie przeanalizowałem, że tu się woda może... Z... Lód? Ja w krótkim rękawku, a tu lód? No dobra. A ciekawe, czy się teraz woda dostaje. Chociaż nie, tutaj nie ma chyba jak przeciec, tu jest uszczelka, na pewno nie, nie przecieknie. Dobra, otwórzmy. Dwa tygodnie śmieci. I co tam mamy? Coś tam na dnie, w większości metal. Więc naprawdę, jeżeli chodzi o wydajność, jest super spoko. A tu macie te, widzicie, wibroizatory takie? Bardzo fajnie się zdają. Do wielu rzeczy tego używam, już mi się pokończyło to. Nie mam już tych podkładek, ale fajne są. Do jachtu, na podstawkę i tak dalej. I tyle, moi drodzy. Jeżeli się podobał odcinek, taki trochę spontaniczny może wyszedł też, ale jeżeli Wam się podobał, łapka w górę, subskrybujcie. Do następnego odcinka. Cześć i czołem, moi drodzy. Hejka!